Witajcie, moi drodzy, na kanale, gdzie wita was Shogun Mocha. I kontynuujemy, gdzie ostatnio przerwaliśmy, z tym, że troszeczkę porobiłem, odkryłem dwa miejsca, odkryłem wiedźmiński rynsztunek, ale niewiele więcej. Same nudne rzeczy dla was. Zajmiemy się teraz
Dalej, Płotka, dalej!
dwoma questami, tą ekipą, co ostatnio zostawiliśmy, bo to jednak jest wyższy poziom niż mieliśmy, niż mamy. A chciałem mieć już z głowy ten cholerny quest z tymi pomnikami, po prostu mi już w oczy drażnił. Ciągle go widziałem, to tak wiesz, co musisz zrobić i tak się nie śpieszy, nie śpieszy, ale kłuje to w oko, taka drobnostka. No bo tutaj. Wiemy, że do Zekima. Ja jestem raczej w miarę przygotowany. Mam za dużo pierdół. Jak zwykle. A w pobliżu nie ma jak zwykle handlarza.
Te deski najwyraźniej można podnieść.
Wielkie echo słyszę. No.
Przebita zbroja i rozerwane tętnice.
To brzmi, jak tam byłoby tego wszystkiego więcej niż trzeba. Czekaj, czekaj, bo ja teraz tak sobie myślę, czy ja faktycznie wszystko mam. 30 sekund. A ja nie wiem, czy ja nie chcę wykorzystać, wypróbować jakiś inny odwar. Co my tu mamy? To jest taki mój były ulubiony, bo mam wrażenie, że bardzo po nim wszystko wzrasta. To może być ciekawe.
A czym jest górny limit? To jest dziwne. Czyli ja to muszę kiedyś w spokoju próbować. Już mam tyle odwarów, że sam się nie orientuję za bardzo. Nie wiem, czego się spodziewać, to jest też to. Ach, spisałem, nie? O, paskudo. Zapomniałem zbroić czarcie buławę. Aj. Przeszkadza mi ten szrot na drodze. O. Nie było tak źle. No, będzie nowe trofeum. Proszę Państwa.
Momencik. Dobra. I dalej. A, trzeba drobną przerwę. Wrócony las Majborski. O. Dużo tych, co zginęło, nie? Mieli tutaj dobrą imprezę, ta Ekima. Nie ma to jak dobra impreza z Ekimą, zdecydowanie. Skąd myśmy przybyli? Stamtąd. O, jest skrzynka jakaś. Zawsze warto tutaj popatrzeć, poszukać. Wiecie, ja też właśnie pograłem sobie w Oblivion Remastered i mimo, że Wiedźmin nie ma Wiedźmina, to jednak widzę teraz takie drobne różnice graficzne już. No ale to jest jedna gra, to jest gra co może 10 lat, tak? Ale Wiedźmin mimo wszystko jednak się z tą grą wciąż może dorównywać po tylu latach. Na przykład samą imersją, bo <laughs> Oblivion Remastered masz łódki, tych łódek nie możesz używać. Przynajmniej tą pierwszą godzinę, co przegrałem, to tak było. Ale wątpię, że to się zmieni, bo w oryginale też tak było. Capri-Sun.
Bogowie, wyszedł żywy!
Pod ziemią hibernowała Ekima. Była stara, pewnie spała tam przez stulecia.
Ekima?
Wampir. Nie będzie was już niepokoił.
A oderżnęliście mu łeb i przebiliście serce kołkiem?
Zrobiłem co trzeba. Nie zapuszczajcie się więcej do tych tuneli. Ekimy nie są samotnikami.
Dobrze się spisałeś, ale płacić nie musimy, boś sam powiedział, że wynajęli cię inni. Wtedy niech ci zapłacą.
Bywajcie.
Dlatego nie popłaca się kłamać.
Ktoś wtopił Geralt, serio. Ale dobra, na biednego nie trafiło. Nadrobimy stratę. <laughs> Co za kurde. Nie wierzę, że mi nie zapłacił, nie? Zadania. Nie? Czyli ja już miałem ten quest, a nawet nie byłem tylko świadom. To ci ciekawe. Tak miałem teraz taki lag, w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje. To mnie interesuje. Wszystko, tak? To jest tam. Jak mógł się udać jeszcze tędy, ale wiem, że to nie dojdę na czas, że mnóstwo czasu stracę. To się tak skończy na bank. Dobra, my teraz zajmiemy się sprzedażą. On musi być tutaj. Płatnerz, kowal, handlarz, cokolwiek. Żeby pozbyć się tych... O, jakiś pan.
Mój znowu polazł do tej czarownicy.
Kupujcie, Gabriele, obroń się!
Nasz mistrz reklamy.
Pokaż mi swoje towary.
Niestety mamy jednak no, lepszy sprzęt, choć szkoda. Żartuję sobie, gościu. Coś siebie za handlarz. Pieniędzy nie masz. Kobieta cię nie kocha. Nie wiem, co bym tu mógł od niego odkupić. Ile będzie mi naprawa? No niedużo. Dbam o swój sprzęt.
Jest problem. Za dużo nie zrobię. Zawiodłem się tobie, no. Ja bym to nawet za pół ceny to by sprzedał, nie? Co byś ty mógł, co za tę masę mógł ci odkupić? Dawaj to. Zacznę po prostu swój sprzęt samemu naprawiać, bo to jest bez sensu. Stal to tak, no, stal tak średnio przekonuje, ale... Co to jest? Rupieć. Okay. Dobra, to już widzę, że coś ci dałem tej kasy. To waży, ale... Fabularne rzemiosło, alchemia. Tego jest ciut za dużo. To ja muszę stopić, bo... Dobra. Nie marnujmy więcej czasu.
Bywaj.
Dni targowe to na wozach wały sadła leżały, boczki wędzone, słoniny, kiełbasy czerwone. Dzisiaj mąka z żołędzi.
I nie porwiecie żadnego dzieciaka w zamian za pomoc?
Znak. Super.
Coś się zakapiłem, ja nie wiem. Tu jest ten quest, który nas interesuje. Najbliższy znacznik, który mam, to jest ten tutaj. A tutaj też znajdował się ta ściana, iluzja, co nie potrafiłem się przedostać. Dopiero po questie z tą Kerą Merc. Ja już to zrobiłem, się sprawdziłem, ale tam po prostu nie było nic ciekawego wart nagrywania. Gdyby było, to bym się po prostu cofnął w czasie, bym to zrobił, ale... No, ale powiem wam, omijając tego stwora tam, to widoczki wciąż porównują się elegancko z taką grą jak Oblivion Remastered 2025. Jak tak widzicie, Wiedźmin 1 Remastered, o, to wiecie, świat nie zazna spokoju, nie? Dobra, to paskudo. Takie większe potwory trzeba zabić. Drakonidy. To musi być jakiś drakonik. Nic innego nie może być.
I co, paskudo?
To jest to, że człowiek im lepszy się staje, to nawet podniesienie poziomu trudności oraz podnoszenia levelu do własnego, to potwory tak nie dorównują. Widziałem tego jeden odcinek, jakiś tam nawet tak, taki przytoczny odcinek to był Harry Pottera. O jest Jakima. Wracając do tematu, to ten gościu gadał, że jedyny prawdziwy poziom trudności, jaki powinien być w Wiedźminie, to ten całkowicie ostatni, ten... Ja nawet, wiecie, sam nie wiem, jak się nazywa, sprawdźmy.
To jest droga ku zagładzie. Co ja wiem, że nie, dla mnie to by nie było zbyt przyjemne. Ale w każdym razie on gadał, że jedyny poziom trudności, jaki powinien być, to właśnie ten. Bo wtedy tak naprawdę godnie się tą grę gra. Ale wydaje mi się, że to było tylko z tego względu tak gadał. Gdzie jest ten <clears throat> Bo gra staje się nawet łatwiejsza z tego względu, że nabiera człowiek doświadczenia, wie co ma robić, nie? Mimo że jest ciężej.
Hej!
Ale jest to na pewno poziom trudności po prostu takich naprawdę zaawansowanych graczy Wiedźmina. Ja chcę tak, żeby było w miarę trudno, ale przyjemnie.
Zatańczmy.
Co to za... O, Geralt uczy mój język. Zaczynamy papugować. A. Dawaj czerwony mutagen. Ty cholerna paskudo. Nie wiadomo, nie będzie miał.
Te deski najwyraźniej można podnieść.